Siema. A widać, co zaś robię, nie? Zaś dmuchą zboże na wierch. Tym razem tu do tej, do tej grodzy leci. No i to już będzie większość tam. Potem tam jeszcze przyje pszenżyto i koniec. Teraz już nie mam dziury w burcie, muszę łopatą ciepać, także... Także biera i ciepia, no. I tak co chwila. Trochę rozsypuję, ale to już trudno. To się pozbiera. No i tak leci czas. Jak widzicie, pogoda wybitnie żniwno. Bo jak dzisiaj kartofli nakopać, to mokro. Pszenica na dzień dzisiejszy siedemset dwadzieścia, paszuwa siedemset sześćdziesiąt, konsumpcja, ale żol nie młóci. No chyba, że ktoś na suszarnia wali. Dobra. Ja se tu działam. O, widzicie, zaś trzeba sypać. No i dobra, jęczmień ściepany, tu ma już jakieś półtora metra wysokości. Tam żech wszystko z tego roga wywalił tu na dół, żeby się na ścianie nie opierało.
Ogólnie to ciężar raczej w dół opiero, nie, nie na boki, nie? Jak jest pionowo ściana w dół, jakby była ze skosa, no to ja. Ale tak to, to jest raczej mniejszy ciężar, co, co na ściana napycho. No i to stamtąd żech ściepło dość sporo, nie? Tu ogólnie jest jęczmień cały, więcej już tu nic nie przyjdzie. No, w sumie trzeba by tu jeszcze zabudować i zgarnąć jeszcze ten wierch tu bliżej na, na środek, ale dobre. I tak tu będzie szutowane z tego. Zresztą pierwsze to pójdzie, bo to jest stare. Tu w ta grodza podwójno przyjdzie pszenżyto. Tyle wiele będzie, tak na równo, więcej tu nie dową. Reszta zboża, czyli yy, pszenica. To będę miał stać na dwóch przyczepach. Mam ten, te drzewiane przyczepy dwie, to na nich będzie pszenica stoła do szutowania. Może coś tam w big bagi nasypia. Owies do woza przyjdzie jedna przyczepa, a drugo też w big bagi chyba. I kaś to we stodole poustawiać na paletach. Jak tam jest ta słoma, no to wzdłuż między rozrzutnikiem a przyczepą i słomą to sobie palet naukładam i tam na te będę big bagi układał z owsem. No i tyle, nie? No teraz tu muszę oczywiście ogarnąć. Ta plandeka nas oddać, bo to jest jedna z tych przyczep, co będzie na niej stała pszenica na zima. <clears throat> Nadychło się tego kurzu jak pierdun zaś. No a tu to trochę ogarnąć. Sorki, ale taki, taki moment ten <clears throat> kurz po jęczmieniu. A silnik schować, dmuchawa przykryć, wiadomo. Do opony muszę dobić powietrza, bo się uginało. Albo ten jęczmień taki ciężki, albo tyle, tak mało powietrza w oponach. Spod szopy muszę wyciągnąć ta druga przyczepa. O, fajnie ją plandeką owinąć. Przy, przykryć znaczy się. Wstawić do stodoły tam, tamtej, a potem tą przyczepą dojechać i zaczepić tą. Także to będzie zestaw na pszenica do sfutrowania. A jeszcze za stodołą mam taką małą metalową przyczepę, na której w tej chwili są opony z broga, no to może jeszcze tamta użyja na pszenica, by da widzieć. No a te dwie to standardowo, to są przy, przyczepy, co na nie teraz pójdzie pszenżyto, a potem nie wiem, też pszenicę namłóca i do skupu się pojedzie. Przydałby się jakiś bin, no ale ja go tu postawia? To by zaś było kombinację, bo, bo on, te biny potem mają syp do, od dołu i nie wiem, by trzeba było podstawiać jakąś wanna czy coś i żeby do niej, do tej wanny nabrać tego zboża i zaś tu potem jechać do szutownika, żeby to wsypać wiadrem do szutownika. No coś w tym stylu. Może się kiedy pomyśli.
Tymi deseczkami to obciążam zawsze w rogach, bo jak wieje tak jak teraz, to ta plandeka tak se fruwo fajnie jak żagiel. A jak tymi deskami obciąża, to jest, dob-, to jest dobrze, ok? A mi one potem w, e, ściepowaniu z niej zboża praktycznie nie przeszkadzają. Po prostu jak odgarnią, to na bieżąco to wyciągą te deski, wywalą na, na, na beton, nie? Plandeka oczywiście pogryziona przez myszy, bo jakby że to nie było. Ta plandeka ma dwa lata i już wygląda jak syr szwajcarski, także ją trzeba składać w pół. A ta, co jest na, na przyczepie, ma rok i już też je pogryziono, ale w znacznie mniejszym stopniu, także da się ją jeszcze używać. Nie wiem, co by trzeba było zrobić, żeby te e, pierdzielone myszy mi nie niszczyły tych plandek. No, ja mam sześć kotów już, pięć czy sześć. Sym już nie wiem, czy te, czy te, czy, czy niektóre tu jeszcze mieszkają, czy nie. <laughs> A, a plandeki pogryzione. To jest nienormalne, nie? Psy, one też chytają myszy. Jak znajdą jakiegoś szczura, to też chycą. No. I tyle. No. Tu już więcej nie dałbym na ta strona. Sorry. Nic, chytam się dalej roboty. Już trochę czasu minęło. <clears throat> Przypomniałem sobie o was, to zaś wam taką jakąś aktualizację nagram. Tu słoma musi jechać do chlewa. Tu jest gnitek. Część do wywalenia. Bo tam mi teren ściepało. Muszę się tam jakoś dostać, żeby ten teren tam wsadzić. No. No tu przyczepa jedno. Tam jeszcze taką małą przyczepka. Tu lezie cztery i pół tony pszenicy, tam jakieś, nie wiem, półtora. Może dwie. No to jeszcze trzeba będzie na jakiś większy. Do Big Bagów, nie? Big Bagów tu mam to od, od czorta. Cała hałda. To do Big Bagów sobie jeszcze naładuję pszenicę. Na futrowanie bydła. Byków. No ale teraz, jak widzicie, życie się za to, żeby słoma i, i siano do chlewa dać. Ten jeden bal to się zastanawia, czy nie wpieprzyć cały do gnojka i mieć go z głowy. <laughs> Zamiast się bawić w przebieranie. On tam fez ognity nie będzie, no ale mam tyle słomy, że aż mi się nie chce, żeby się w z tym bawić. To tak jak go wpieprzę cały do gnojka, to tam wleza, rozgarna trochę i tyle. A, będę wiedzieć. Kuraksy z drogi. Tu Ferguson se na razie stoi za chałupą, ale potem go tam wjada pod szopa. No muszę tam te siano przeciepnąć.
Albo tu go postawię. A, zresztą wiem już. Bale siana i dwa albo trzy bale słomy do chlewa. Dobra. Do potem. A ja sobie cały czas pomału robię. Pół piątej wieczór już mamy. Ja już tu dzisiaj to mam trochę na styk normalnie. Tu już mam siana. Tu mam słomy już teraz, zaraz tu wciepuję ta reszta i mi to styknie. Trzy bale nie wciepuję. Nie mam ani siły już dzisiaj, ani natchnienia. Jeszcze muszę wiaderka rozstawić i wodę napuścić. Wszyscy mi piszą, że ta wiaderka to jest do dupy, że mam mi tam woda pociągnąć, że im tam mauzery mam napuszczać wodą. Te wiaderka raz na trzy dni napuszcza wody jeno wlewą do, do korytek i do żłobów. Co mi trzeba więcej? Tak bym musiał plac przekopać i w każdym zrobić poidło. A te mury są takie stare, że za cholera nie będą trzymać te poidła. Te bydło nie do tym uspokoju. One będą tak długo e, pracować nad tymi poidłami, aż ich rozwalą. To jest pewne. Także no, nie mam wyjścia. Póki e, pszenica nie zacznie być po półtora tysiąca, a byki po dwadzieścia złotych za kilo, to mogę zapomnieć, że postawia sobie jakoś e, wiata czy coś na byki. <laughs> Dobra. Suma i siano w chlewie, pozamiatane, woda w wiaderkach mam, kiszonka w karach. Jutro muszę kiszonki przywieźć. E, traktor w garażu, jęczmień ściepany, już na wierchu, garaże pozamykane, dwa zestawy przyczep w stodole naszykowane. Co ja jeszcze dzisiaj zrobił? Jakieś pierdoły w stylu pompowanie opon w przyczepach, to już też ogarnięte w traktorach. E, posprawdzane oleje, płyny i te sprawy. Zatankowane traktory. Jest na razie w tej chwili pół szóstej wieczór, za, za godzinę idę futrować, także czas, żeby coś w domu zjeść, wleźć do domu i coś zjeść. Ach, ja już dzisiaj jest zmęczony, ale jeszcze trzeba pofutrować. Roboty jest w, w sumie jeszcze więcej, nie? Bo, bo jeszcze trzeba było ten wóz pod szopą naszykować, ale te plandeki zaś są dziurawe, zaś mi je myszy pogryzły. To już wywalić trzeba te plandeki z niego. Mam tu u znajomego załatwiono blacha ocynkowano, arkusze metr na dwa, e, grubość pół milimetra i myślę tym obić ten wóz. Kosz nie ma jakiś specjalnie wygórowany, a już mysz się raczej chyba nie przegryzie przez taką blacha. Kto ją tam wie, może te motyki już mają teraz sztuczne szczynki metalowe postyrkane, no, nie wiem.
Ogólnie to by trzeba było jeszcze i zagroda tam po, posiec, kaj są no drzewa, ale wszystkiego człowiek nie przerobi. Nigdy nie zrobi wszystkiej roboty, zawsze będzie coś do zrobienia, także zajechać się to jest moment. Czasem robić swoim tempem, a cały czas, a nie szarpać i zapieprzać na wyścigi. Może jeszcze w traktorach sobie pozakładać ledy i w nocy robić na polu, nie? Nie, noc je od spania. Bez przesady. No, nic. To na tyle dzisiaj, nie będę już tam futrowania nagrywał. Maja się idzie z wami pożegnać. Maja, powiesz coś? A ziewło ci się, ja? To tak jest, jak się północy szwędo po gospodarce i szczeko zamiast spać. No? Tak? Nic nie powiesz? No toż trudno. Nic. Czym ta się? Do zaś. A jednak, no, a jednak się odezwała. <laughs>